Ludzie powinni tak myśleć.
That if I exist like any other living entity,
Jeżeli istnieje jak każda inna żywa istota, tylko po to, aby jeść i spać,
just for eating and sleeping, for sex and for work,
i seks, i praca,
so then I'm not different than an ant,
wtedy nie różnię się niczym od mrówki,
I'm not different than a whale
nie różnię się niczym od wieloryba czy konia.
or a horse, just eating, sleeping, mating, and defending.
Po prostu jedzenie, spanie, współżycie i ochrona.
I don't exist for any other thing else.
Nie istnieje w żadnym innym celu.
So what is the use of this highly developed brain
Więc po co jest, na co wtedy jest użyteczny ten wysoko rozwinięty mózg,
if I only use it to these four activities?
jeśli użyję go tylko dla tych czterech czynności?
So then I lose the human form.
Wtedy tracę tą ludzką postać.
So it's very important for us to always think higher.
Bardzo ważne dla nas wyższe myślenie.
Plus these four activities who have to be regulated.
Plus te cztery czynności, które muszą być uregulowane,
Not to eat too much, not eat too little.
aby nie jeść za dużo, nie jeść za mało.
And I cannot eat anything that I want.
Nie mogę też jeść czegokolwiek, co chcę.
I cannot just catch anything and just eat it.
Nie mogę złapać czegokolwiek i zjeść, gdyż są czynności i ich reakcje.
Because there is actions and reactions. I cannot just drink anything.
Nie mogę też pić czegokolwiek, gdyż są czynności i ich rezultaty.
There is actions and reactions. I can't just have sex with anyone.
Nie mogę też mieć seksu z kimkolwiek, gdyż są czynności i ich reakcje.
There will be actions and reactions. Everything that I do will have actions and reactions.
Wszystko, co robię, będzie miała, każda czynność będzie miała rezultat.
It's just, that's human life.
To jest ludzkie życie.
So as humans, we always have to know this.
Więc jako ludzie musimy to poznać.
Karma, actions and reactions, Kala, time, Ishvara, who is God, what is my relationship with it, Jiva, who am I, and what is missing?
Karma, czynności, ich rezultaty, kala, czas, Ishvara, kim jest Bóg, jaki jest mój związek z Nim, Jiva, kim jestem. Time.
No, it's already there. It's one more missing.
I czego jeszcze jednej rzeczy brakuje. E, Prakriti.
Prakriti, exactly. Nature.
I jeszcze Prakriti, czyli natura.
Prakriti give me a body,
Prakriti daje mi ciało, ludzką postać.
the human form. Water, fire, air, fruits, everything that I receive comes from nature.
Woda, ogień, powietrze, owoce. Wszystko, co otrzymuję, pochodzi z natury.
This comes from nature, this comes from nature.
To pochodzi z natury. To również
Anything, your car, metal, everything, petroleum, anything comes from Prakriti.
wszystko, twój samochód, metal, cokolwiek, paliwo, Wszystko pochodzi z Prakriti.
The body himself doesn't come from your mother and father only.
Samo ciało nie pochodzi od, tylko od matki i ojca.
They also come from nature.
Oni również pochodzą od natury.
Like you drink water to maintain this body and food, et cetera.
Tak jak pijesz wodę, aby utrzymać to ciało, jedzenie i tym podobne.
So what is my relationship with nature?
Więc jaki jest mój związek z naturą?
How to act with nature?
Jak działać z naturą?
What is my responsibilities with nature?
Jaka jest moja odpowiedzialność do natury?
It's like, for example, the more plastic we use,
Na przykład im więcej plastiku używamy,
let's say if you use four, uh, bottles of water a day,
powiedzmy, że użyjesz czterech butelek wody dziennie
and you use ten cups,
i dziesięć kubeczków,
twenty plastic bags,
dwadzieścia plastikowych toreb,
plus other items, all these, they're gonna be your trash.
plus inne rzeczy. Wszystko to, to są twoje śmieci,
There's gonna be dumped in nature.
które zostaną e, rozrzucone w naturze.
Now, what's gonna be the reaction after you so much all these in your days of life?
I jaki będzie rezultat, kiedy tak wiele wyprodukujesz każdego dnia swojego życia?
three hundred sixty-five days in the year.
trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
So you keep adding.
I dodajemy.
You're gonna have a big number of trash
Powstanie duża liczba śmieci,
that stays here before you go.
które zostaną tutaj, zanim ty jeszcze odejdziesz.
You have to think about it, because that's my actions will bring my reactions.
Trzeba o tym pomyśleć. Gdyż to są moje czynności. I one spotkają się z moimi rezultatami.
Just trash.
Po prostu śmieci.
So many other responsibilities are there with nature.
Tak wiele odpowiedzialności do, da, dla natury.
So that's human.
To jest ludzkie.
Human has to mind things.
Człowiek znaczy ktoś, kto przejmuje się pewnymi rzeczami.
Cannot say, I don't mind.
Nie możesz powiedzieć, nie obchodzi mnie to.
It's a very famous American slogan.
To jest sławny amerykański slogan.
I don't care.
Nie obchodzi mnie to.
I don't mind.
Nieważne.
That's not good.
To nie jest dobre.
And it's extending all over.
I wszędzie e, jest to kopiowane.
I don't care.
Nie obchodzi mnie to.
I don't mind.
Nie mam, po co?
Who cares?
Kogo to obchodzi?
It's not like that.
Tak nie jest.
Human means I care.
Ludzki znaczy troszczę się o to.
I mind.
E, pamiętam o tym.
I am responsible.
Jestem odpowiedzialny.
That's human.
To jest ludzkie.
Otherwise, we are acting in an irresponsible way.
W przeciwnym razie działamy w nieodpowiedzialny sposób.
And then again, we have the word karma.
I podobnie pojawia się słowo karma.
Positive and negative actions will bring positive and negative karma.
Pozytywne i negatywne czynności prowadzą pozytywną i negatywną karmę.
And karma is for sure
Karma jest pewna.
action and reaction.
A czynności i rezultaty.
So how I wanted my life?
Jak chcę, żeby wyglądało życie moje?
I wanted positive, without obstacles.
Chcę, żeby było pozytywne, bez przeszkód.
I want to keep progressing.
Chcę robić postęp.
I want to gradually climb,
Chcę stopniowo wspinać się,
go higher.
wznosić wyżej.
I am here in the human form of life.
Jestem tutaj w ludzkiej postaci życia.
I can go higher or I can go down.
Mogę wznieść się lub mogę zejść niżej.
That's depend on me.
To zależy ode mnie.
Now, <laughs> nowadays, somehow or other, they think the man means degrade yourself, no problem.
Teraz myślą, że,
You are, hey, yeah, whoa.
że człowiek może się zdegradować, nie ma problemu, super.
This will be like cool.
I to jest uznawane za coś cool.
What is that for cool? <laughs> I can destroy myself and that's cool.
O co tu chodzi? Więc mogę zniszczyć się i to jest w porządku?
How, how this is cool?
To jest cool? W jaki sposób?
You know, it's like you have a car, you buy a very fancy car,
Tak jak masz, kupujesz bardzo dobry samochód
and instead of gasoline, you just throw sand.
i zamiast benzyny wsypiesz piasek do środka.
You don't wash it with water, you wash it with, you know, for scrapping pots.
Zamiast e, umyć go wodą, wyczyścisz go papierem ściernym.
You're gonna destroy it.
Zniszczysz go.
Only first gear, yeah, first gear, yeah.
Tylko na pierwszym biegu, tak, pierwszy bieg.
Not, so that doesn't work.
To nie zadziała.
We're gonna break it.
Zepsujesz go.
Same as our human form of life.
Podobnie nasza ludzka postać.
Or we go higher or we go lower.
Idziemy niżej albo wyżej.
So it's very important to have balance.
Bardzo istotna jest równowaga.
We need to eat.
Musimy jeść.
We need to sleep.
Musimy spać.
We need necessities like sexuality, et cetera.
Potrzebne, mamy swoje potrzeby, takie jak seksualność.
So for that is all a purpose.
Więc są za to wszystko odpowiednie czasy i wykonane to może być odpowiednio.
It has to be done properly, with responsibility.
Z obowiązku.
Sex with responsibility.
Seks z obowiązkiem.
This means children who have to be properly protected,
To znaczy dzieci, które są chronione.
who have to give in good education and example.
Muszą być wykształcone, trzeba dać im przykład.
No problem.
Nie ma problemu.
So everything with responsibility works.
Wszystko, z czym idzie odpowiedzialność, działa.
And that means climbing to a higher.
I to oznacza wspinanie się do wyższego yy, przeznaczenia.
Now this earth is just in the middle, according to the Vedas.
I ta ziemia jest zgodnie z Wedami w środku.
The universe
Wszechświat,
where this earth is,
gdzie jest ta Ziemia,
this is the middle planetary systems.
to jest środkowy układ planetarny.
There is upper planetary systems and lower planetary systems.
Są wyższe układy planetarne i niższe układy planetarne.
In the lower planetary systems,
Niższe układy planetarne,
they are highly developed technology.
znajduje się tam wysoko rozwinięta technologia.
They are highly, uh, independent.
Są oni bardzo niezależni.
No rules, no regulations.
Nie ma zasad, nie ma ograniczeń.
The law of the most powerful.
Są
The law of the most powerful.
uwielbiają najpotężniejszych.
There's a lot of enjoyment without responsibility.
Jest tam dużo radości, zadowolenia, zadowolenia, cieszenia się bez odpowiedzialności.
I take what I like.
Biorę to, co lubię.
A good or bad way, no, no problem.
Dobry lub zły sposób, nie ma problemu.
So this is the lower planetary systems.
I to są te niższe systemy planetarne.
And from here, one falls lower and lower and lower.
I od tego schodzi ktoś niżej, niżej, niżej.
Then the last planetary system is called Patala,
I ostatni system planetarny nazywa się Patala,
what is the hellish conditions.
gdzie są piekielne warunki.
From there, after long periods of suffering, we climb again.
Po długim czasie cierpienia wspinamy się wyżej.
It's not eternal.
Nie jest to wieczne,
It's just reactions of actions and suffering.
to tylko reakcja naszych czynności i cierpienie.
Because in this world, it's just two things:
Ponieważ w tym świecie są tylko dwie rzeczy.
happiness and distress.
Szczęście i nieszczęście.
You cannot just get happiness.
Nie możemy mieć tylko szczęścia.
You have to accept a level of distress.
Musimy przyjąć poziom nieszczęścia.
So in the upper planetary systems,
Na wyższych układach planetarnych jest zadowolenie, materialne zadowolenie, wyższe, coraz wyższe.
it's enjoyment, material enjoyment, higher and higher. And in the lower, enjoyment, but in the lower sense.
A na niższych również jest taka, takie zadowolenie, ale w niższym znaczeniu.
In the earth, we get half, half.
Na Ziemi mamy pół na pół.
We see birth
Widzimy narodziny i doświadczamy śmierci.
and we see death. We see moments of happiness, next moment distress.
Widzimy momenty szczęścia i nieszczęścia.
If you have a girlfriend, you know what I mean.
Jeżeli macie narzeczoną, to wiecie, co mam na myśli.
One moment is very happy,
W jednym momencie jest bardzo szczęśliwy, kocha cię.
he loves you. Next moment is just almost like,
W kolejnej chwili prawie, że
it just happens.
tak się dzieje.
There is peacefulness and there is wrath.
Jest spokój i gniew.
So this world has duality.
Więc w tym świecie znajdują się dualizmy.
You win one moment, next moment you lose.
W jednej chwili zwyciężasz, w drugiej przegrywasz.
So in this world, we can basically see what we want.
Więc w tym świecie widzimy, czego chcemy.
If we want happiness, we have to act in a way to go more higher.
Jeżeli chcemy szczęścia, musimy działać w sposób, aby wznieść się.
And we have to diminish the lower.
I musimy zmniejszyć niższe aspekty.
And the same in the opposite way.
Podobnie w przeciwny sposób.
Now, Here is the place of the Suras
I to jest miejsce Suras, czyli półbogów.
or demigods. And here is the place of the Asuras or demons.
A tu jest miejsce Asura, czyli demonów.
But demon is not, like I said, someone with horns.
Ale demon to nie jest ktoś, kto ma rogi.
It's just if you decide to follow your mind, whatever the mind says.
Jeżeli zdecydujesz, a że podążasz za swoim umysłem, za czymkolwiek on, co on ci podyktuje.
Mon means mind.
Mon znaczy umysł,
And uncontrolled mind is demon.
a niekontrolowany umysł to demon.
Demonia or mania.
Demonia lub mania,
Uncontrolled mind.
niekontrolowany od, yy, umysł.
So someone who don't want nobody on top,
Czyli ktoś, kto nie, yy, yy, nie ma kogoś, kto nim kontroluje.
no authority.
Bez autorytetu.
Normally the mind becomes the authority.
Zazwyczaj umysł staje się autorytetem.
So we need authority.
My potrzebujemy autorytetu.
Like we are born and we have authority.
Tak jak urodzimy się, mamy autorytet.
We have the father, the mother, the elder brothers, we have the teachers, et cetera.
Matka, ojciec, starsi bracia, nauczyciele i tak dalej.
We have to develop obedience. We have to develop some sense of authority.
Musimy rozwinąć posłuszeństwo, jakieś poczucie autorytetu.
Then we have the laws, we have police, so many levels of authority.
Później mamy prawa, policję, tak wiele poziomów autorytetów, władzy.
Then we set our own authority,
Ustalamy również własne autorytety.
honesty, so many things that we put in our own limits.
Uczciwość. Tak wiele rzeczy, które wkładamy w nasze granice.
So we accept authority, we go higher.
Akceptujemy autorytety, udajemy się wyżej.
No authority means myself as the center.
Bez autorytetów, czyli ja jestem w centrum,
That means I am God, but actually it's not true, so it's the mind.
to znaczy, że ja jestem Bogiem, ale właściwie to nie jest prawda, więc to nadal umysł.
So these ancient colonies
Więc te starożytne kolonie,
of people who live in the past,
czyli ludzie, którzy mieszkali w przeszłości.
some are were, some of them they were Suras,
Niektórzy z nich to byli Sura,
other ones they're Asuras.
inni Asura.
So the Mayas, the Aztecas, the Olmecas, the Toltecas,
Maj, Majo, Majowie, Aztekowie, Olmekowie i Toltekowie
they worship Quetzalcoatl.
e, wielbili Quetzalcoatl.
Quetzalcoatl is the feathered snake.
Quetzalcoatl jest to e, opierzony wąż.
In Sanskrit it's called Takshaka.
W sanskrycie nazywa się Takszaka.
There is a very powerful living entities
Jest to potężna żywa istota,
who live in the lower planetary systems.
która mieszka na niższych systemach planetarnych
And they rule
i zarządza
the demons.
demonami.
One of them is Takshaka,
Jeden z nich to Takszaka, czyli skrzydlaty wąż.
the feather snake. And it has many, many followers
Ma wiele, y, y, ma wiele osób, które go wielbią od niepamiętnych czasów.
since time immemorial. So not all the tribes were actually uh, more divine.
Nie wszystkie starożytne plemiona były boskie.
The North American Indians,
Indianie z północnej Ameryki.
some of them, they were more divine.
Niektórzy z nich byli bardziej boscy.
The same the South Americans, like the Incas.
Podobnie <clears throat> Południowa Ameryka, tak jak Inkowie.
Now, if you, if you go all the way to Asia,
I teraz jeżeli pójdziemy całą, przejdziemy całą tą drogę do Azji,
you have also some that were very divine,
znajdziemy pewnych, którzy byli bardzo boscy, wielbili Boga jako osobę,
worship God, et cetera, as a person. And other ones, like in Samoa and what is now the last part of Sumatra,
ale inni, jak Samoa i ostatnia część Sumatry, ten, ta część,
who were cannibals.
to byli kanibali, kanibalowie.
And they worship other kinds of demigods,
Wielbili innego rodzaju półbogów, demony.
demons. So always has been two different kinds of living entities
Więc zawsze były dwa rodzaje żywych istot,
who look for, uh, God for, uh, power,
które poszukiwały mocy Boga
or very powerful materialistic living entities
lub którzy wielbili bardzo potężne materialistyczne istoty, zwane demonami.
called demons. So you have these two kinds of people basically, Suras and Asuras.
Więc są te dwa rodzaje ludzi. Sura i Asura.
Now, the Mayas, they were Asuras.
Teraz Majowie to byli Asura.
And even though they were Asuras,
Mimo iż byli Asura,
they also have a concept of time
również mieli koncepcję czasu,
very similar to the Vedas.
podobną do wedyjskiej.
They know the creations and destructions take place constantly.
Wiedzieli, że stworzenie i destrukcja e, naprzemiennie pojawia się.
They believe in reincarnation.
Wierzyli w reinkarnację,
They believe in there is demons and demigods.
wierzyli w istnienie demonów, jak i półbogów.
They understand who is Vishnu or God,
Rozumieli, kim jest Bóg, kim jest Wisznu,
but they decide not to follow that.
ale zdecydowali się, że nie będą tego przestrzegać.
They just amass more power.
Chcieli zgromadzić więcej mocy.
They have the same system of astrology also,
Mieli również ten sam system astrologii
of astronomy as the India, as in India.
i astronomii, tak jak Hindusi.
Now in India, the concept is different.
W Indiach inne są koncepcje.
This is a, a page that explains the concept of the universe according to the Indians.
To jest strona, która wyjaśnia koncepcję wszechświata według Hindusów.
Now, why is it important to know this?
Dlaczego istotna jest wiedza o tym?
Like, for example, now you know that you are in Kostrzyn,
Na przykład teraz wiecie, że jesteście w Kostrzynie
and you know where is the location of Kostrzyn in relationship with your place where you come from.
i wiecie, gdzie znajduje się Kostrzyn w odniesieniu do miejsca, z którego przyjechaliście.
You know how to return to your place.
Wiecie, jak wrócić do swojego miejsca.
You know where you are, basically.
Wiecie, gdzie jesteście.
So if you don't know where you are,
Jeżeli nie wiecie, gdzie jesteście,
then you are lost.
wtedy jesteście zgubieni.
And if you don't know who you are,
Jeżeli nie wiecie, kim jesteście,
then you are crazy.
wtedy jesteście szaleni.
Isn't it?
Prawda?
It's correct?
Czy to się zgadza?
Correct? Is it?
Tak czy nie?
If you don't know who you are and where you are,
Jeżeli nie wiesz, kim jesteś i gdzie jesteś,
you're done.
jesteś po tobie.
Means you don't have memory of who you are, where you come from,
To znaczy, że nie masz wspomnień o tym, kim jesteś, skąd pochodzisz
and then you have really where you are.
i nie wiesz, gdzie się znajdujesz.
Now, if I ask you where you are in relationship with the universe,
Jeżeli zapytam cię, gdzie jesteś w związku z wszechświatem, nie wiem, nie wiemy.
I don't know. We don't know. If I ask you who you are, where you come from, and where you going,
Jeżeli zapytam, kim jesteś, skąd pochodzisz i dokąd się udajesz, nie wiemy.
we don't know. So we are kind of lost.
Jesteśmy w pewnym sensie zgubieni.
Now, location
Położenie.
in Sanskrit is called loka.
W sanskrycie nazywa się loka.
Loka means planet.
Loka znaczy planeta.
Loka means location.
Loka również oznacza lokacja.
So outside of the material creation,
Poza materialnym stworzeniem
there is an unlimited spiritual sky
jest nieograniczone niebo duchowe
with unlimited spiritual planets.
i nieograniczone planety duchowe.
There is no such a thing as decay.
Nie ma czegoś takiego jak zniszczenie.
Just awareness,
Po prostu świadomość, wieczność i radość, czyli ananda.
eternity, and bliss, or ananda. And its unlimited planets ruled, ruled by an expansion of God as the Supreme Person.
I są to nieograniczone planety zarządzane przez ekspansję Boga jako najwyższej osoby.
He's like the Father.
Jest On jak Ojciec.
Inside this material, uh, uh, inside this spiritual creation,
Wewnątrz tego duchowego stworzenia
there is one very small portion.
jest jedna bardzo mała porcja.
It's called the material creation,
Nazywa się materialnym stworzeniem,
where the material ingredients exist.
gdzie istnieją materialne składniki.
This place is made out of earth, water, fire, air, ether.
To miejsce składa się z ziemi, wody, ognia, powietrza, eteru.
There is artificial intelligence.
Jest in-, sztuczna inteligencja, jest umysł i ego, fałszywe ego.
There is a mind and the ego, a false ego. So you can take any shape you want and we can believe that I am that.
Możecie przyjąć jakikolwiek kształt chcecie i możecie uwierzyć w to, że tym jesteście.
Like now I am born to this place, so I'm thinking I am Polish, or I am German, or I am white, or I'm black, or I'm a woman, or I'm a man, or I'm a horse, or I'm an ant.
Jak teraz urodziłem się w tym miejscu, jestem Polakiem, biały, Niemcem, czarnym, mężczyzną, kobietą, koniem czy mrówką.
I believe I have an ego that is not real, but identifies with the body that I accept.
Wierzę. Mam ego, które nie jest rzeczywiste, a identyfikuje się z ciałem, które akceptuję.
In that moment, I'm happy with what I am.
I w tym momencie jestem szczęśliwy z tego, co mam.
Kind of.
W pewnym sensie.
So that's the material creation.
I to jest materialne stworzenie.
If you take one of these universes, one of these millions of material universes,
Jeżeli weźmiemy jeden z tych wszechświatów, jeden z tych milionów materialnych wszechświatów,
the Vedas explain that we are in one of those, in one of these material universes.
Wedy wyjaśniają, że jesteśmy jednym z tych. Jednym z tych, w jednym z tych materialnych wszechświatów.
And this material universe
Ten materialny wszechświat
has a creator
ma stwórcę, <clears throat> który nazywa się Brahma.
called Brahma. It is like an engineer,
Jest on projektantem, architektem wszechświata,
architect of the universe, who receives his empowerment from the Supreme God of Vishnu.
który utrzymuje swoje umocnienie od najwyższego Boga, który nazywa się Vishnu.
And you have Shiva, a destroyer.
I jest Shiva, ten, który niszczy.
So then you have the three, Brahma,
I mamy te trzy. Brahma,
Vishnu,
Vishnu
and Shiva.
i Shiva.
For the three very important functions of material energy: creation, maintenance, and destruction.
Pełnią trzy istotne funkcje w materialnej energii. Stworzenie, utrzymanie i zniszczenie.
Everything goes through this cycle.
Wszystko przechodzi przez ten cykl.
It's happening right now.
Dzieje się to teraz.
Some of the grass is already dry, already finished, and there's new grass coming up.
Pewna trawa już wyschła, prawie że skończona, nowa wyrasta.
There's some who already reached the top, someone who is just brand new.
Nie, <clears throat> inni są ledwie co bardzo nowi, inni już dosięgnęli końca.
Here we have different ages.
Mamy tu różne wieki.
Some we are just starting.
Niektórzy zaraz dopiero zaczynają, inni są w środku, inni już przeszli środek, inni już są starsi.
Other ones are at the middle. Other ones already past the middle. Other ones already elderly. So that's the normal process of creation, maintenance, destruction.
To jest normalny proces stworzenia, utrzymania i zniszczenia.
Creation is very easy.
Stworzenie jest bardzo łatwe.
It's like just to do it.
Po prostu trzeba to zrobić.
It's like anybody can make a baby.
Jak każdy może stworzyć dziecko.
Can you make a baby?
Czy możesz, jesteś w stanie zrobić dziecko?
You can make a baby.
Czy ty?
Make a baby. Very easy.
Bardzo łatwe.
Now maintain the baby.
Ale utrzymanie dziecka
That's the tough part.
to jest ciężka część.
For at least twenty-five years or something until he gets married, start his own life.
Przynajmniej dwadzieścia pięć lat, aż będzie miało męża czy żonę.
And destroy is also very easy.
I zniszczenie również jest bardzo łatwe.
Destroy the baby is very easy, isn't it?
Zniszczenie dziecka jest łatwe, prawda?
Nowadays, even with hundred dollars, they can destroy the baby.
Teraz nawet za sto dolarów można zniszczyć dziecko.
An hour, finish the baby.
Godzina. Wyko- wykończone.
Creation, maintenance, and destruction.
Stworzenie, utrzymanie, zniszczenie.
But because no maintenance,
Ale ponieważ utrzymywanie,
because nobody being maintained, nice to see you,
ponieważ nikt nie, każdy chce być utrzymywany,
then there is no Vishnu in the middle.
nie ma Wisznu w środku.
There is only Brahma and Shiva, creation and destruction.
Jest tylko Brahma i Shiva. Stworzenie i zniszczenie.
So the most difficult is maintenance.
Więc najtrudniejsze jest utrzymywanie.
So this universe also has a creator, has a maintainer that is God himself.
Więc ten wszechświat ma również Twórcę, tego, który utrzymuje samego Boga, i Shiva,
It has Shiva, who creates the deterioration or destruction.
który powoduje Upadek, czyli zniszczenie.
So what is our body?
Więc czym jest nasze ciało?
Our body is just the agglomeration of the elements compact.
Nasze ciało jest to kombinacja złożonych, ściśniętych żywiołów.
There is like form and deform.
Jest jak postać i rozpad.
Yeah. And we don't have the same elements all the time.
I te same żywioły nie są w nas cały czas.
Like, for example, these friends, they are sitting in the back.
Na przykład ci przyjaciele, którzy siedzą z tyłu.
Whatever you are breathing out,
Kiedykolwiek wydychasz,
your friend is breathing in.
twój przyjaciel wdycha.
So your air becomes her air too.
Więc twoje powietrze staje się również jej powietrzem.
So we are sharing constantly.
Cały czas dzielimy się.
We cannot say this is my body.
Nie możemy powiedzieć, że to jest moje ciało.
No, because the water is constantly changing.
Nie, ponieważ woda cały czas się zmienia.
Each cell of the body is changing.
Każda komórka ciała się zmienia.
So this body is not ours.
Więc to ciało nie jest nasze.
It belongs to the universe.
Należy do wszechświata.
The same air that passed by through here, the same water.
Podobnie ta sama woda, która się tu przemieszcza, to samo powietrze.
It's like you can say that this air is Polish air.
Czy możecie powiedzieć, że to jest polskie powietrze tutaj?
No, just came and it's keep moving.
Nie. Dopiero co przybyło i przemieszcza się.
It's like today I see some friends they have not seen for a few months.
Tak jak dzisiaj spotkałem przyjaciół. Nie, wiedzie, nie widziałem ich kilka miesięcy.
They just came and they will go.
Właśnie przyszli i odejdą.
I see some friends I see once a year here in this tent.
Widzę tutaj przyjaciół, których raz w roku widzę w tym namiocie.
They just came in, they will go.
Dopiero przyszli i też odejdą.
We cannot possess anything.
Nie możemy nic posiadać.
The same this body.
Podobnie to ciało.
We think is my body, but it's actually elements being coming in and out.
Myślimy, że to jest moje ciało. Właściwie są to żywioły wchodzące do niego i wychodzące.
Just because of the presence of the soul
Tylko z powodu obecności duszy
and the karma of keeping this body alive,
i karmy, która podtrzymuje to ciało przy życiu.
we keep the things kind of compact.
Wszystko trzyma się w całości.
Then with the pass of time, by the work of Shiva, the elements will go out,
Wtedy z upływem czasu, dzięki pracy Shiva, te żywioły odejdą, będą mniej yy, złączone,
become less compact. So the muscles are not so strong.
więc mięśnie nie są tak silne.
Then we start sinking.
Wtedy zaczynamy się zanikać, kości nie są tak silne, serce również.
The bones are not so strong, the heart, et cetera. But it's not that we are becoming old.
Ale to nie jest tak, że się starzejemy.
Can you say that the water is old or new?
Czy możemy powiedzieć, że woda się starzeje?
Is this new water?
Czy to jest nowa woda?
You think it's new water?
Czy myślisz, że to jest nowa woda?
No, isn't it?
Nie.
This water has been here forever.
Ta woda jest tutaj wiecznie.
That water is always water.
Ta woda jest zawsze wodą.
You cannot destroy one drop of water.
Nie jesteśmy w stanie zniszczyć ani jednej kropli wody.
You can give to a scientist one drop of water
Możemy dać naukowcowi jedną kroplę wody
and challenge him to destroy it.
i rzucić mu wyzwanie. Niech on ją zniszczy.
He can't.
Nie może.
The water will transform, will be solid or gas,
Woda się zmieni, stanie się ciałem stałym lub gazem,
to go back to be a drop of water.
a później wróci do tej postaci kropli wody.
You cannot increase the number of water.
Nie możemy zwiększyć liczby wody.
You cannot diminish the number of.
Nie możemy zmniejszyć jej liczby.
There is an element that exists forever.
Jest to żywioł, który istnieje wiecznie.
The same as air, the same as earth, exists forever,
Tak samo jak powietrze. Tak samo jak ziemia. Istnieją wiecznie,
but it's eternally changing, moving.
ale wiecznie się zmieniają, przemieszczają.